I jakie są największe błędy w S E O? Czego unikać, aby osiągnąć sukces? Zastanawiasz się, dlaczego Twoje działania S E O nie przynoszą oczekiwanych rezultatów? Możliwe, że popełniasz jeden z typowych błędów, które mogą całkowicie zniweczyć Twoje starania. Dzisiaj pokażę Ci, czego unikać, aby osiągnąć sukces w S E O. Pierwszy błąd to wybór nieodpowiednich fraz kluczowych. Czasem są to słowa, których nikt nie szuka. Albo przeciwnie, są tak popularne, że Twój budżet S E O nie pozwala na ich wypozycjonowanie. Klucz do sukcesu to znajdź frazy, które są wyszukiwane, ale nie są zbyt konkurencyjne. To pozwoli Ci szybciej zobaczyć efekty bez nadmiernych kosztów. Kolejny poważny błąd to brak zoptymalizowanych treści na stronie. Okej, Twoja strona może być piękna, super zdjęcia, nowoczesne grafiki, ale jeśli brakuje jej treści, które Google i Twoi użytkownicy szukają, to nie ma znaczenia tak naprawdę, jak ładna jest ta strona. Musisz dostarczyć wartościowych treści, które odpowiadają na pytania użytkowników i są zgodne z wybranymi frazami kluczowymi. Następny błąd to brak przeprowadzenia audytu S E O i zaniedbanie optymalizacji technicznej strony. Możesz wydać mnóstwo pieniędzy na S E O, ale jeśli Twoja strona jest technicznie nieprzygotowana, to nic nie zdziałasz. Zanim zaczniesz inwestować w S E O, upewnij się, że Twoja strona jest zoptymalizowana. I wreszcie pozyskiwanie słabej jakości linków. Wciąż zdarza się, że niektórzy próbują zdobywać linki z katalogów, profili, księgowości, różne śmieciowe linki. To już dawno przestało działać. Google coraz bardziej premiuje jakość nad ilość, więc skup się na pozyskiwaniu linków z wiarygodnych, wartościowych źródeł. To jedyna droga do długotrwałego sukcesu w S E O. Unikanie tych błędów to klucz do sukcesu w S E O. Pamiętaj, że S E O to nie sprint, a maraton. Liczy się konsekwencja i gotowość do nauki na błędach. Zadbaj o to, aby Twoja strona była gotowa na pozycjonowanie, a wyniki na pewno się pojawią. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, to obserwuj mnie, subskrybuj i oglądaj inne materiały wideo. Cześć!